eSermo kropka p l. Najlepszy angielski w Polsce. Uzupełnij poniższe mi dialogi. I got up very early yesterday, czyli ja wstałem, czas przeszły, bardzo wcześnie wczoraj. I co tu mamy? How strange, jak, jak, jak dziwne to jest. Which one exactly? Który dokładnie? Jak który? To nie mówię o wielu rzeczach, więc to nie pasuje. Który dokładnie? Um, I don't believe it. Nie wierzę w to. Dlaczego? Okej, nie wierzę w to, nie wierzę w to, że wstałeś. Dlaczego w ogóle wstałeś o tej godzinie? Very early. Dlaczego wstałeś tak wcześnie? No a C? Świetnie. Ale kto dostał to? Jakie dostał? Tu nigdzie nie ma wcześniej, żeby ktoś coś dostał. Więc C nie pasuje. Odpowiedź B. Jeszcze raz. Wstałem bardzo wcześnie wczoraj. Nie wierzę w to. Dlaczego? Dlaczego wstałeś? Odpowiedź B. Potem tu coś mówi i pytanie: oh, I'm talking too fast. Oh, czy ja mówię zbyt szybko? I'm, am I? Am I talking too fast? I mamy odpowiedź A. I haven't heard about it. Ja o tym nie słyszałem. To fantastyczne. I co potem? Czy ja mówię zbyt szybko? No nie, nie pasuje. Could you speak a little louder? Czy był, mógłbyś mówić troszeczkę głośniej? No jak głośniej? Skąd mówisz, że czy ja mówię zbyt szybko? No i pasuje. Say that again. Powiedz to ponownie. Bardzo cię o to proszę. Ja tego nie zrozumiałem. I didn't get it. Czy ja mówię zbyt szybko? Że ty tego nie zrozumiałeś? Tak, powiedz to ponownie. Ja w ogóle tego nie zrozumiałem. I didn't get it. Odpowiedź C. I coś tam, coś tam, coś tam. Yes, I'd love a few. Tak, z przyjemnością chciałbym kilka. Would you give me? Czy ty byś dał mi, czy ty byś dał mi kilka pomarańczy? Czy ty byś dał mi kilka pomarańczy? Tak, z przyjemnością chciałbym kilka. No nie, że jak ja chciałbym kilka, a tutaj X prosi mnie, czy mógłbym ja mu dać kilka pomarańczy. A on potem odpowiada, tak, z przyjemnością chciałbym kilka. No to on chce, czy on chce? Wiemy, że tak naprawdę chce Y. Tak, I'd love a few. Tak, chciałbym kilka, więc, więc tak naprawdę powinien oferować te pomarańcze, a nie prosić o te pomarańcze. A nie pasuje. W B znowu proszę o pomarańcze. Have you got? Czy ty masz jakieś pomarańcze dla mnie? No, powinien ten X oferować pomarańcze, a nie prosić o pomarańcze. I potem mamy C. Czy ty chcesz jakieś pomarańcze? I tu faktycznie oferuje. Czy ty chcesz jakieś pomarańcze? Tak, chciałbym, z przyjemnością kilka. Więc odpowiedź C.
eSermo kropka p l. Najlepszy angielski w Polsce.